W tym ćwiczeniu zaakceptujemy wniosek dotyczący przekazania uporządkowanych bądź nieuporządkowanych materiałów archiwalnych i przekażemy go do dalszej weryfikacji przez kierownika oddziału. Jesteśmy zalogowani do portalu archiwisty jako pracownik. Z menu wybieramy Przejmowanie uporządkowanych materiałów archiwalnych, a następnie wnioski. Analogicznie możemy wybrać przejmowanie nieuporządkowanych materiałów archiwalnych, a następnie wnioski. W naszym ćwiczeniu zajmiemy się wnioskiem o przejęcie uporządkowanych materiałów archiwalnych. Odnajdujemy na liście wniosków właściwy wniosek. Powinien on być w statusie wniosek do weryfikacji merytorycznej. Status ten oznacza, że wniosek przeszedł już weryfikację automatyczną. W razie potrzeby możemy posiłkować się, szukając wniosku, funkcjonalnościami sortowania bądź filtrowania listy wniosków. Dla wybranego wniosku klikamy akcję Szczegóły. System wyświetla nam ekran szczegółów wniosku. Możemy przejrzeć jego dane oraz zobaczyć, jakie były wyniki weryfikacji automatycznej. Zaznaczone pola wyboru oznaczają, że weryfikacja automatyczna przebiegła pomyślnie. Możemy w tym momencie w razie potrzeby pobrać raport zawierający szczegóły weryfikacji automatycznej w każdym z tych dwóch kryteriów. W tym celu wybieramy format pliku, w naszym przypadku PDF, i klikamy Pobierz raport. Raport zostanie pobrany na nasz lokalny dysk. Możemy go otworzyć w przeglądarce internetowej bądź w zewnętrznej aplikacji przeznaczonej do przeglądania danego typu plików i przeanalizować jego zawartość. Wracamy do ekranu szczegółów wniosku. Przeprowadzamy weryfikację merytoryczną. W tym celu możemy przejść na zakładkę Załączniki do wniosku i przeanalizować dołączone do wniosku pliki. Spis zdawczo-odbiorczy możemy otworzyć i zwizualizować, klikając w jego nazwę. Wyświetli się wówczas okno z zawartością spisu zdawczo-odbiorczego. Możemy go w dalszym ciągu pobrać na dysk jako XML bądź PDF. Pozostałe pliki, jeśli zostały dołączone do wniosku, możemy pobrać na nasz lokalny dysk, klikając w nazwę danego pliku i otwierając ten plik w odpowiedniej aplikacji na naszym komputerze. Gdy już przeprowadzimy weryfikację merytoryczną, wracamy na zakładkę Szczegóły wniosku.
I formułujemy naszą decyzję, propozycję decyzji odnośnie weryfikacji wniosku. Możemy wniosek zaakceptować bądź odrzucić. My w tym ćwiczeniu przeprowadzimy akceptację wniosku. Odrzucenie jest omówione w odrębnym ćwiczeniu. Wybieramy więc decyzję o akceptacji. Możemy opcjonalnie dodatkowo dołączyć do naszej decyzji plik zawierający raport ze szczegółowej, z merytorycznej weryfikacji wniosku. Może to być raport przygotowany przez nas poza systemem ADE albo jeden z raportów wygenerowanych podczas weryfikacji automatycznej. Dodatkowo opcjonalnie wprowadzamy komentarz opisujący przyczyny naszej decyzji, a następnie klikamy Przekaż weryfikację. Nasz wniosek został przekazany do kierownika oddziału wraz z naszą propozycją decyzji, która teraz będzie rozpatrzona przez kierownika oddziału.